W kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na tym kanale opublikowano materiał, w którym pokazano interwencję policji z Gdańska, podczas której policja zmyślała prawo i na tej podstawie legitymowała, wskutek swojej ignorancji groziła użyciem środków przymusu bezpośredniego, potem wypierała się swoich niektórych słów i nie dopełniła swoich obowiązków, co jednocześnie było łamaniem praw osoby legitymowanej. Sprawa trafiła do Biura Spraw Wewnętrznych Policji, wielu z Was napisało w tej sprawie skargi, a ten materiał powstaje między innymi ze względu na zwroty akcji, które mają miejsce w tej sprawie. Policja z Gdańska uznała, że najlepszym pomysłem w tym wypadku będzie przekazanie sprawy prokuraturze. Ta zajęła się rozpatrzeniem tematu i o tym, jak to zrobiła, za chwilę, a najpierw krótko przypomnijmy sobie, co wynikało z materiału przedstawiającego interwencję. Spotkanie z policją miało związek z filmowaniem tego obiektu, gdzie zaczepił mnie najprawdopodobniej oficer dyżurny w stopniu majora, który najwyraźniej poczuł się zaniepokojony. Chwilę porozmawialiśmy, oficer, mimo że na początku twierdził, że wezwie policję, ostatecznie potwierdził, że tego nie zrobił. Wracając już do swojego środka lokomocji, zaskoczyło mnie trzech mężczyzn podających się za policjantów, którzy twierdzili, że dostali zgłoszenie, że filmowałem obiekt wojskowy, a to, jak stwierdził jeden z policjantów, jest zabronione.
Mieliśmy zgłoszenie, że nagrywał pan obiekt wojskowy.
No i co z tego?
Jest zabronione. Jest tabliczka.
Spieprzaj pan, spieprzaj pan, facet.
Ale pan tak do mnie nie mówi.
Na tej podstawie policja podjęła czynność legitymowania, grożąc użyciem środków przymusu bezpośredniego, gdybym się nie wylegitymował.
Jaka jest przyczyna legitymowania, poproszę?
Po co pan krzyczy?
Już panu mówiłem.
Jaka jest przyczyna legitymowania?
Już mówiłem panu, nagrywał pan, robił pan zdjęcia obiektom
Zabr... O, o, obiekt wojskowy...
Dobrze, wyciągnie pan
wojskowym.
Pan powiedział, że to jest zabronione.
ręce z kieszeni, bo ja nie wiem, co pan ma.
To jest nieprawda. Dlaczego pan kłamie?
Ograniczono mi wolność na ponad dwadzieścia minut, w tym czasie już po legitymowaniu wypierano się słów o tym, że powiedziano, iż filmowanie jest zabronione, twierdzono, że to do mnie nie docierają rzeczy, które się do mnie mówi, mimo że to kłamstwa leciały z ich stron.
Będzie świadkiem czegoś takiego, no i wtedy odpowiednio.
Ty łobuziaku jeden, oj ty łobuziaku.
Pan tak do mnie nie mówi.
A pan do mnie nie mówi, że jest zabronione coś, co nie jest zabronione.
Wyjdzie pan z tego trawnika.
Ale pan, pan tak do mnie nie, się nie odzywa.
A niech pan do mnie nie mówi, że jest zabronione.
Wyjdzie pan z tego trawnika.
Ale ja do pana na razie nic nie mówię, pan się stoi pan i czeka.
To pan do mnie powiedział, że filmowanie jest zabronione.
Ale po co pan krzyczy?
Niech pan...
Ja nie powiedziałem, że filmowanie pan, niech pan, bo ja widzę, że do pana nie dociera, co ja do pana mówię.
Ale po co pan krzyczy? Pan mi powie. I wyciągnie pan ręce z kieszeni, bo ja nie wiem, co pan w kieszeniach ma.
Niech pan wyciągnie ręce z kieszeni, bo ja nie wiem, co pan ma tam.
A różnica jest taka, że to ja w tym
Traktujmy się równo.
Pan sobie coś ubzdurał i próbuje pan konsekwentnie do tego dążyć.
momencie wydaję polecenia, a nie, a nie pan.
Proszę pana, pan powiedział do mnie, że filmowanie obiektu wojskowego jest zabronione. Łże pan po prostu.
Twierdzono kłamliwie, że sobie coś ubzdurałem, że biegam w kominiarce, na koniec nie dopełniono obowiązku poinformowania o możliwości złożenia zażalenia do właściwego miejscowo prokuratora na czynność legitymowania. Nikt nie uznał za słuszne mnie przeprosić.
Dobra, proszę pana, przeprosi pan mnie za to, jak pan się okaże, że mogę filmować?
Ja nic nie do pana przepraszam.
Dobrze pan.
Biega pan w kominiarce, nie wiem, co pan ma po kieszeniach, skoro pan...
Nie biegam, w kominiarce chodzenie jest, chodzenie jest całkowicie legalne, filmowanie obiektów wojskowych jest...
To chodzi, przepraszam, jak pan... Czy ja, powie... A czy ja powiedziałem, że jest nielegalne?
Czy ja mogę skończyć?
Znaczy ja powiedziałem, że jest nielegalne chodzenie w kominiarce?
Dlaczego panowie zaczepiacie osobę, która wykonuje legalne czynności? Proszę, proszę pana, jest taka sprawa, nie? Legitymowaliście mnie. Gdzie jest moje pouczenie o możliwości złożenia zażalenia yy, skargi? Gdzie jest moje pouczenie? Co jest do cholery? Łamiecie ciągle prawo. Ten zmyśla, wy łamiecie.
Po jakimś czasie w związku z tą sprawą przychodzi decyzja prokuratury o odmowie wszczęcia śledztwa i zgodnie z tym, co twierdziłem niejednokrotnie na tym kanale, a mianowicie to, że uzasadnienie bywa dużo istotniejsze niż sama decyzja, stwierdziłem, że decyzję o ewentualnym złożeniu zażalenia na decyzję prokuratury podejmę po dokładnym zapoznaniu się z właśnie uzasadnieniem. Całość, pomijając dane wrażliwe, zostaje Wam zaprezentowana na ekranie. Jeśli ktoś ma ochotę, to może sobie teraz zatrzymać i przeczytać. Ja sam natomiast przejdę do krótkiego streszczenia powodów decyzji podanych przez prokuraturę. Prokuratura, opisując sytuację, stwierdziła, że początkowo odmówiłem wylegitymowania się, do czego uwagi przedstawię później. Następnie zostało potwierdzone, że policja stwierdziła, że nagrywanie obiektów wojskowych jest zabronione. Policja po wydaniu polecenia, żebym nie odchodził, skontaktowała się z żandarmerią wojskową celem ustalenia, czy obiekt ten jest szczególnie istotnym dla bezpieczeństwa w myśl przepisów z rozporządzenia o takich obiektach, tak jakby to miało jakiekolwiek znaczenie, ale o tym także później. Prokurator zaznacza, że aby można było mówić o przestępstwie, musi zachodzić umyślne działanie z zamiarem bezpośrednim, jak i ewentualnym, a więc musi istnieć zamiar przekroczenia uprawnień lub też zamiar niedopełnienia obowiązków. A jeśli funkcjonariusz mylnie wyobraża sobie, że robi coś zgodnie z prawem, to zdaniem prokuratora artykuł dwieście trzydzieści jeden paragraf pierwszy kodeksu karnego jest wyłączony. Parafrazując dalej, przestępstwo z dwieście trzydzieści jeden zachodzić może wtedy, gdy funkcjonariusz wie, że nie zrobił czegoś, co powinien, lub wie, że zrobił coś, czego nie powinien. Prokurator, jak twierdzi, zauważa, że funkcjonariusze dokonali czynności koniecznych w celu realizacji swojego ustawowego zadania, choć trudno mi osobiście uwierzyć, w jaki to sposób koniecznym do realizacji zadań jest podawanie za powód łamania prawa przez legitymowanego, kiedy coś takiego nie ma miejsca, ale o tym później. Dalej prokuratora twierdzi, że wbrew twierdzeniom wnioskodawców funkcjonariusze nie tylko nie przekroczyli uprawnień, ale realizowali swój obowiązek służbowy. Po przybyciu na miejsce natychmiast zebrali oni potrzebne informacje, ustalili, na czym polega problem i niezwłocznie po tym zakończyli interwencję, która trwała krótko, Bo kilkanaście minut. Ich zachowanie wynikało z nałożonych na nich obowiązków, wobec powyższego należało odmówić wszczęcia śledztwa, gdyż nie ma znamion czynu zabronionego i tak też zrobiła prokuratura. Widzicie widzowie, policja może zmyślać przepisy, pomawiać, na tej podstawie legitymować, nie informować się o tym, o czym przepisy mówią, że macie informować, zajmować się ustalaniem kompletnie nieistotnych rzeczy i ograniczać czyjąś wolność, kompletnie nic sobie z tego nie robiąc. I to wszystko zdanie prokuratury w obrębie problemu, z którym przyszło się mierzyć. Ale tak jak i ta część z Was, która zdecydowała się pisać w tej sprawie, tak i ja mam nieco inne zdanie na ten temat i w związku z tym postanowiłem złożyć zażalenie na decyzję prokuratury, w którym to zawarłem między innymi takie treści. Po pierwsze, nie jest prawdą to, co zawarto w piśmie od prokuratury, a mianowicie, że odmówiłem początkowo okazania dokumentu. W początkowej części interwencji dopytywałem o powód legitymowania, a zgodnie z obowiązującym prawem powinienem taki powód otrzymać bez wezwania. Nie można mówić o odmowie wylegitymowania się, gdy ktoś oczekuje wykonania czynności zgodnie z prawem, a taką jest podanie powodu legitymowania bez wezwania. Dopiero na moje pytanie o powód odpowiedziano mi, że filmowałem obiekt wojskowy, a funkcjonariusz stwierdził, że jest to zabronione. Na ponowne pytanie o przyczynę legitymowania pan policjant odpowiedział, że już mi mówił, że nagrywam obiekt wojskowy, a jak wcześniej stwierdził, jest to zabronione. Policjant postraszył mnie użyciem środków przymusu bezpośredniego w momencie, gdy pytałem go o to, dlaczego mówi nieprawdę. Zgodnie z zasadą, że bezprawie nie może górować nad prawem, nie może być mowy o żadnym początkowym odmówieniu wylegitymowania się, jeżeli nie zostały spełnione prawne warunki opisujące sposób legitymowania. Po drugie, w dalszej części pisma prokuratury jest mowa o tym, że funkcjonariusze zaczęli ustalać status obiektu wojskowego, to znaczy, czy obiekt ten nie jest szczególnie ważnym dla bezpieczeństwa i obronności państwa i czy moje zachowanie nie było cyklicznie. W kontekście tego, czy prawo było łamane, nie ma żadnego znaczenia to, czy ten obiekt jest, czy nie jest istotny z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa i nie ma żadnego znaczenia to, czy ktoś to robi cyklicznie, gdyż ani fotografowanie ważnych obiektów, ani robienie tego cyklicznie nie jest w Polsce prawem zakazane, czego dowody niejednokrotnie przedstawiałem na kanale Audyt Obywatelski. Po trzecie, z pisma od prokuratury wynika, że twierdzi się, że nie przekracza swoich uprawnień funkcjonariusz, który stwierdza nieprawdę odnośnie rzekomych zakazów, który wypiera się następnie tego, że legitymuje na podstawie zmyślonej przez siebie tezy o zabronionym filmowaniu, który nie dopełnia swoich obowiązków poinformowania o możliwości złożenia zażalenia do prokuratury na czynność legitymowania i który wskutek swojej niekompetencji wraz z kolegami ogranicza wolność obywatela. No tak niestety wynika z tego pisma. Po czwarte, prokurator w swoim piśmie stwierdza, że wszystko było robione niezwłocznie, A na koniec powtarza, że funkcjonariusze dzwonili ustalać charakter obiektu wojskowego i prawo w zakresie możliwości fotografowania takiego obiektu. Ale przecież wcześniej za przyczynę legitymowania podano mi, że filmują obiekty wojskowe, co jest według ich mylnego zdania zabronione. Po piąte, prokurator w piśmie zupełnie subiektywnie i w dodatku nieprawdziwie stwierdza, że interwencja trwała krótko, bo kilkanaście minut, w rzeczywistości trwała ponad dwadzieścia jeden minut i można to wywnioskować z udostępnionego materiału. Po szóste, wbrew twierdzeniom prokuratora, że wszystko trwało niezwłocznie i w ramach obowiązków służbowych policji, było dokładnie przeciwnie. Wystarczyło potwierdzenie jednej jedynej informacji, a mianowicie tej, czy wszedłem na teren jednostki, jeśli zgłaszający by stwierdził, że tak było. A tak nikt nie twierdził. Bywało, że funkcjonariusze innych jednostek policji rozumieli, że nie ma żadnego powodu do legitymowania, bo nie mogłem być zasadnie podejrzany o dokonywanie czynów zabronionych, gdyż filmowanie obiektów wojskowych, jakiejkolwiek kategorii by nie były, z zewnątrz tych obiektów prawem zakazane nie jest. Takie sytuacje są także udokumentowane na tym kanale. Ponieważ zażalenie wpłynęło w terminie i zostało sporządzone zgodnie z opisywanymi w prawie procedurami, prokurator wydał zarządzenie o jego przyjęciu, przesłał akta do sądu z jednoczesnym wnioskiem o nieuwzględnienie mojego zażalenia. W następstwie tego odbyło się posiedzenie i ogłoszenie decyzji sądu o uchyleniu decyzji prokuratora i o przekazaniu sprawy do dalszego prowadzenia, gdyż sąd uznał, że zażalenie to zasługuje na uwzględnienie. Sąd, argumentując swoją decyzję, zauważa, że prokurator w ramach postępowania sprawdzającego nie dokonał żadnych czynności, jedynie dołączył korespondencję mailową, kopię notatki służbowej i to w dodatku bez potwierdzenia zgodności, dokumenty funkcjonariuszy i nagranie, a to, czego dokonał prokurator, doprowadziło go do uznania, że nie ma tematu, z czym nie może zgodzić się sąd i się nie zgadza. Sąd wskazuje na konieczność dogłębnego sprawdzenia okoliczności, a w tym celu będzie konieczne wszczęcie śledztwa i zgromadzenie pełnego materiału dowodowego, a wnikliwe badanie akt sprawy pozwala stwierdzić, że konieczne jest uzupełnienie postępowania dowodowego w celu wyjaśnienia wszystkich okoliczności sprawy. W uzasadnieniu można przeczytać wskazanie sądu w stronę prokuratury, że ta powinna przesłuchać mnie oraz policjantów na okoliczność sprawy, a w razie konieczności w przypadku różnicy w zeznaniach konieczne będzie przeprowadzenie konfrontacji. Sąd idzie dalej i zauważa, że po tych czynnościach może nastąpić konieczność dopuszczenia innych niezbędnych dowodów dla całkowitego wyjaśnienia niniejszej sprawy. Sąd także zauważa, że w jego ocenie przy tym wszystkim artykuł dwieście trzydzieści jeden paragraf pierwszy K K może ożyć i podaje przyczyny takiego stanu rzeczy, wskazując na to, że przekroczenie uprawnień to nie tylko podejmowanie czynności przez funkcjonariusza publicznego wykraczające Poza jego uprawnienia służbowe, przekraczające kompetencje, ale także czynność mieszcząca się wprawdzie w zakresie uprawnień funkcjonariusza, ale do podjęcia których nie było podstawy faktycznej lub prawnej, jest nim także wykonanie czynności, które stanowiło wyraźne nadużycie tych uprawnień. Sąd uchylił decyzję prokuratora. Kilka dni później przyszło zawiadomienie, że prokuratura wszczęła śledztwo w sprawie przekroczenia uprawnień funkcjonariuszy K M P w Gdańsku i jest to także wasza zasługa, widzowie.
Jak pan nie będzie wykonywał poleceń funkcjonariuszy, zostaną użyte środki przymusu bezpośredniego.
Szanowny panie, jak pan nie przestanie kłamać, pan szczególnie, jaki przepis mówi o tym, że nie mogę filmować obiektu wojskowego?
Pana o tym poinformowałem. Dobrze.
Proszę mi przytoczyć.
Weź zadzwoń do go.
Proszę mi przytoczyć przepis. Pan powiedział, że filmowanie obiektu jest zabronione. Proszę powiedzieć, ja, ja, jaki przepis o tym mówi?
Jeszcze upomnę tylko pana, że nie życzę sobie, żeby pan to udostępniał.
Do, nie dobra, to nie jest dobrze, że funkcjonariusz publiczny przychodzi do mnie i zmyśla przepisy. Co pan sobie wyobraża?
Ja nie zmyślam panu przepisu, żadnego panu przepisu nawet nie, nie cytowałem.
Z, pan powiedział, że jest zabronione filmowanie o...
Tak, tak powiedziałem, ale nie cytowałem żadnego przepisu.
To, to, jeżeli jest zabronione, to znaczy, że tego nie mogę robić. W związku z czym jest jakiś przepis. Proszę mi powiedzieć jaki.
Do pana na razie nic nie mówię, pan się stoi tam i czeka.
To pan do mnie powiedział, że filmowanie jest zabronione, niech pan...
Ale po co pan krzyczy?
Ja nie powiedziałem, że filmowanie pan, niech pan,
Ale po co pan krzyczy? Pan mi powie.
Dlaczego?
bo ja widzę, że do pana nie dociera, co ja do pana mówię.
I wyciągnie pan ręce z kieszeni, bo ja nie wiem.
Pytam się, dlaczego pan kłamie.
Przygotuje pan dokument, czy nie? Czy mam zastosować środki przymusu bezpośredniego?
Przygotowałem. Przygo przygotowałem, może pan wszystko odczytać, co pan ma. Pana przeprosi pan mnie za to, jak pan się okaże, że mogę filmować?
Nic nie, ja pana przepraszam. Ja nie wchodzę z panem w żadnej dyskusji.
Dobrze.
Jak pan chce z siebie zrobić gwiazdę internetu, to niech pan to robi, ale nie w mojej obecności.
Pan mówi, dlaczego? Dobrze, proszę pana. Proszę pana, to pan z siebie teraz zrobił gwiazdę, mówiąc, że nie mogę robić tego, co mogę robić.